Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sichowie Dużym. Ja nazywam się Adrianna Piekarska i jestem uczennicą drugiej klasy kształcącej w zawodzie technik żywienia. A mój kolega to...
Wojciech Grosicki, jestem uczniem trzeciej klasy kształcącej w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa. Chcieliśmy zaprezentować Wam naszą szkołę i zapoznać z kierunkami kształcenia.
Znajdujemy się na terenie pięknego parku założonego przez rodzinę Radziwiłłów. Zarówno w zimie, jak i w lecie zespół parkowo-pałacowy prezentuje się prześlicznie. W takim właśnie urokliwym miejscu położona jest nasza szkoła. Zespół budynków szkolnych podzielony jest na budynek główny, budynki warsztatów szkolnych, halę gimnastyczną i internat. Znajdujemy się przed wejściem do budynku głównego szkoły. Za chwilę zajrzymy po cichu do niektórych pracowni, bo trwają lekcje. Oto pracownia języka francuskiego. Wieloletnia współpraca ze szkołami we Francji spowodowała, że uczniowie bardzo chętnie uczą się tego języka. Zarówno ta pracownia, jak i języka angielskiego należą do najnowocześniejszych w całym powiecie staszowskim, tak jak i pracownie komputerowe. Wszystkie sale lekcyjne wyposażone są w sprzęt audiowizualny, komputery, projektory, tablice interaktywne. Sprzęt ten wpływa na atrakcyjność przekazywanej wiedzy i powoduje, że uczenie się jest łatwiejsze i przyjemniejsze. Szkoła nasza posiada bibliotekę multimedialną, w której oprócz książek młodzież korzysta z dostępu do internetu. Biblioteka posiada czternaście stanowisk komputerowych. Do dyspozycji uczniów jest również ksero.
Hala sportowa wyposażona jest w siłownię i salę do zajęć fitness. Najprężniej działającą sekcją sportową w szkole jest sekcja piłki ręcznej chłopców i dziewcząt. Zajmują co roku czołowe miejsca w rozgrywkach ligowych województwa świętokrzyskiego. Obok hali sportowej usytuowany jest zespół boisk sportowych.
Internat to miejsce zamieszkania dla uczniów, którzy mają utrudniony dojazd do szkoły. Znajdują się w nim miejsca dla ponad siedemdziesięciu dziewcząt i chłopców. Jest to obiekt nowoczesny, w którym znajdują się pokoje dwu- i trzyosobowe. Mieszkańcy do swojej dyspozycji mają świetlicę wyposażoną w kino domowe, sprzęt D V D oraz telewizję satelitarną.
Na każdym piętrze znajdują się pokoje socjalne, wyposażone w kuchnie mikrofalowe, czajniki elektryczne i niezbędne naczynia. Stawka żywieniowa wynosi tylko dziewięć złotych dziennie.
Obecnie nasza szkoła prowadzi kształcenie w trzech zawodach: technik żywienia i usług gastronomicznych, technik mechanizacji rolnictwa, technik inżynierii środowiska i melioracji.
Technik żywienia i usług gastronomicznych to kierunek o kilkunastoletnich tradycjach. Istnieje w naszej szkole od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Absolwentów tego kierunku możemy spotkać jako właścicieli zakładów gastronomicznych, dietetyków, specjalistów z zakresu żywienia człowieka. Aby stać się specjalistą wysokiej klasy, trzeba mieć możliwość uczenia się w szkole, która zapewni nam wysoką jakość kształcenia. Nasza szkoła to umożliwia. Zdobywamy wiedzę i umiejętności, mając w dyspozycji dwie nowoczesne pracownie żywienia, jakich nie ma w okolicznych szkołach. Mamy również możliwość zdobywania wiedzy na zajęciach organizowanych poza murami naszej szkoły, na przykład w Instytucie Biotechnologii w Łodzi. Nabywanie umiejętności praktycznych to uczenie się od najlepszych. We współpracy z Agencją Rynku Rolnego w Kielcach organizowane są w naszej szkole warsztaty kulinarne prowadzone przez najwybitniejszych szefów kuchni z całej Polski. Jesteśmy zaangażowani w promowanie zdrowej żywności, organizujemy Dni Żytniego Chleba w szkole oraz warsztaty dla młodzieży szkół gimnazjalnych na temat zdrowego odżywiania. O wysokiej jakości szkolenia w naszej szkole wiedzą również organizatorzy dużych imprez ogólnokrajowych. Jesteśmy zapraszani do obsługi między innymi targów AgroTravel w Kielcach. Wysoki poziom kształcenia to coroczne uczestnictwo naszych koleżanek i kolegów w Olimpiadzie Wiedzy i Umiejętności Rolniczych, Pion Żywienia oraz Olimpiadzie o Żywieniu i Żywności, na których uczniowie naszej szkoły uzyskują wysokie lokaty.
Technik mechanizacji rolnictwa to kierunek cieszący się niesłabnącym powodzeniem. Kształci w zawodzie pozwalającym w przyszłości na samodzielne objęcie gospodarstwa rolnego. Bazą szkolenia praktycznego są warsztaty szkolne wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt i maszyny rolnicze. Ucząc się zdobywamy bezpłatne prawo jazdy na samochód i ciągnik oraz uprawnienia operatora kombajnu zbożowego. Uzupełnieniem kształcenia w szkole są zajęcia praktyczne w Instytucie Technologiczno-Przyrodniczym w Płodzienku, gdzie poznajemy najbardziej innowacyjne metody uprawy roli. Efektem wysokiej jakości kształcenia są sukcesy naszych kolegów na olimpiadach i konkursach z zakresu wiedzy i umiejętności rolniczych oraz zdawalności egzaminu zawodowego na poziomie blisko dziewięćdziesięciu procent.
A oto jak poszerzamy naszą wiedzę poza murami szkoły.
Nazywam się Klaudia Karwata. Jestem uczennicą klasy pierwszej, kształcącej w zawodzie technik inżynierii środowiska i melioracji. Jest to kierunek nowy w naszej szkole, otwarty pod potrzeby rozwijającej się infrastruktury wodno-kanalizacyjnej w gminach i powiatach. Uczymy się, jak prawidłowo eksploatować systemy wodno-melioracyjne, jak sporządzać dokumentację projektową i prowadzić roboty inżynieryjno-budowlane. Po ukończeniu tego kierunku możemy pracować w jednostkach samorządu terytorialnego, które zajmują się gospodarką przestrzenną, melioracją i zagospodarowaniem użytków zielonych. Zajęcia odbywamy również w terenie, między innymi w Regionalnej Stacji Hydrologiczno-Meteorologicznej w Kielcach. Po ukończeniu szkoły zamierzam studiować na kierunku Inżynieria Środowiska.
Najlepiej o szkole do... Najlepiej o szkole uczniów. Co skłoniło ich do wyboru tej placówki? Jakie wspomnienia mają z pobytu w naszej szkole?
Witam wszystkich. Nazywam się Adam Kucharczak. W tym roku kończę technikum w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa. Bardzo miło wspominam cztery lata nauki w murach tej szkoły. Uczęszczanie do szkoły i nauka sprawiały mi dużo satysfakcji. Przez trzy lata byłem stypendystą prezesa Rady Ministrów, co niewątpliwie motywowało mnie do coraz lepszej nauki i wyników. Do wytężonej nauki motywuje mnie również atmosfera szkoły i warunki, jakie mamy w niej stworzone.
Nazywam się Dariusz Szczepanek. Jestem uczniem klasy trzeciej technikum. Wybrałem zawód technik mechanizacji rolnictwa, ponieważ moi rodzice posiadają osiemdziesięciohektarowe gospodarstwo rolne w powiecie buskim, które w przyszłości najprawdopodobniej obejmę. Dzięki tej szkole będę mógł ubiegać się w przyszłości o środki z funduszu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, które pomogą zmodernizować mi gospodarstwo. Wraz ze swoimi kolegami uczestniczymy w wielu wyjazdach zawodowych, poszerzając swoją wiedzę. W bieżącym roku szkolnym wyjeżdżamy na praktykę zawodową do nowoczesnych firm w Holandii.
Nazywam się Karol Karaś, jestem uczniem klasy drugiej Technikum Mechanizacji Rolnictwa. W ramach programu nauczania mam możliwość bezpłatnie ukończenia kursu prawo jazdy kategorii B.
Przedstawione przez nas kierunki nauczania to nie wszystkie, jakie proponuje nasza szkoła. Można kształcić się również w zawodach technik architektury krajobrazu i technik rolnik. Bliższe informacje o tych kierunkach na stronie internetowej naszej szkoły.
Jeżeli kogoś z Was zainteresowała oferta edukacyjna, to zachęcamy do odwiedzenia szkoły. Dojazd do Sichowa jest bardzo łatwy i dogodny. Busy kursują z częstotliwością komunikacji miejskiej.